Tato!
A
Dlaczego ja jestem dziwny?
Nie, nie jesteś dziwny.
Jesteś oryginalny Ale Dorota Rabczewska, no cycki masz fajne, ale no tam tego Odbija ci się gównem jak czekoladą.
jak Dodar. Ale Rabcia nas mogła na... czekaj, Radka na nas nazwać.
Byłam w tym miejscu, gdzie człowiek na ziemi już dosięgła piekła bram. Ból i cierpienie, wciąż niezrozumienie, dlaczego właśnie ja? Gdy sił mi zabrakło, spojrzałam przez okno, by zatęsknić jeszcze raz. Widziałam człowieka smutny, bo czekał, nie doceniał tego, co ma. Szansę znów dostałam. Ty ją
ciągle masz,
więc nie martw się, uśmiechnij się. Nie jest tak źle, problemy są, lecz zdrowie masz, by rozwiązać je, więc nie martw się, uśmiechnij się. Nie jest tak źle, problem to ty dotykasz nawet zrobić, więc nie martw się, uśmiechnij się. I doceń to, że żyjesz jak ja, sprawy na co dzień silny jak chcesz, więc nie martw się. Pracy problemy szef nie docenia i nie wierzy w ciebie nikt. Kochana zdradziła, świat się zawalił, dobra mina do złej gry. Nie masz przyjaciół, od dziecka wyśmiany, na krok z domu nie chcesz być. Już dawno nie zjadłeś dobrego obiadu, stara szmata zamiast drzwi. Szansę znów dostała. Ty ją ciągle masz, więc nie martw się, uśmiechnij się. Nie jest tak źle, problemy są, zdrowie masz, by rozwiązać je, więc nie martw się, uśmiechnij się. Nie jest tak źle, nie tylko ty dotykasz nawet znowu się, więc nie martw się, uśmiechnij się. I doceń to, że żyjesz jak ja i spraw, by na to co dzień silny ja.
Więc nie martw się, Uśmiechnij się. Nie jest tak źle, problemy są, lecz zdrowie masz, by rozwiązać je, więc nie martw się. Uśmiechnij się.
Nie jest tak źle, nie tylko ty dotykasz dna, by znów odbić się, więc nie martw się.
Uśmiechnij się.
Tak jest, sprawdź to człowieku NLST i doceń to, że żyjesz jak ja.
H Bit i Doda.
I to spraw, to co dzień silny jak chcesz.
Spraw,
Yo.
Więc nie martw się.
Krzyknij.
Teraz solóweczka.
NLST, sprawdź to, właśnie Doda jej potężne cycki. Tutaj, o.
Wielka szkoda, że To nie był Limp Bizkit.
Patrzcie. Krawat, o, patrzcie, o, krawata jej robię.
Tak, dobrze. Zjadłeś z palca. Dosłownie.
Ej, ej, dogrywajmy, nie? Ej, kurwa, znowu.